Panie Marszałek, pan Wysoka razie. Izbo, dziś po raz kolejny po wielu latach strajki górnicze w Warszawie. Dziś po raz kolejny górnicy upominali się o to, żeby rząd obecny odrzucił fatalną politykę klimatyczną, energetyczną Unii Europejskiej, która prowadzi do tego, że PiS zamknął 14 kopalń i kontynuuje fatalną politykę rządu Donalda Tuska. Że PiS zamknął kopalnie, których których zamykanie rozpoczął rząd Donalda Tuska. Tak, panie pośle, dokładnie tak. To jest wasza wspólna robota, dzisiejszy kryzys energetyczny, dzisiejszy kryzys ciepłowniczy. I ja myślę, panie premierze Kaczyński, że Solidarność pana trochę spionowała w ostatnich dniach, co do tego, że nie znacie się na górnictwie, że idziecie pod dyktan do Brukseli i że musicie zawrócić z tej drogi a wszystkich was czeka jeśli nie w tym parlamencie to w kolejnym sejmowa komisja śledcza która będzie badała 20 lat niszczenia rujnowania polskich Dziękuję zasobów pośle. kolejny wniosek formalny który...